Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na moim kanale z Kolory Życia. Witam Was ponownie, cieszę się, że ze mną jesteście, że mój program i moją, mój kanał oglądacie. Cieszę się bardzo, że oglądacie moje krótkie filmy, krótkie shorty, które dla Was nakręcam również. Witam Was z moim psem, moim Jorkiem, kochanym, kulapniętym uszkiem, który jest zawsze ze mną, kiedy nagrywam filmy. Dzisiaj chciałabym porozmawiać z Wami. Nie czuję się całkiem dobrze. Mm, wszystko schwala mi się na głowę. Czas u siebie posprzątać. No rzeczywiście, wiecie co, tak pomyślałam sobie o tym sprzątaniu, bo już za pasem Święta Bożego Narodzenia i ja wiem, że my kobiety, szczególnie kobiety w Polsce, to dostają jakiegoś myku fiku i zaczynają sprzątać tak, gro, tak porządnie, tak gruntownie, nie zapominając o e, najmniejszych szafeczkach, słuchajcie, najmniejszych komódkach, jakiekolwiek mamy, żeby tylko wszystko lśniło prawie, żeby tak wyglądało, że można by było zjeść wszystko z podłogi, bo jest taka czysta, że w tym całym czasie posprzątania wokół siebie, yy, posprzątania dla swojego mieszkania, posprzątania dla własnego domu, tyle z siebie wyrzucamy energii, słuchajcie. Tyle czasu na to poświęcamy i tak długo i ciągle i namiętnie się tym zajmujemy, że potem, kiedy już naprawdę zaczynamy, chciałybyśmy zacząć świętować, to albo nam brakuje siły, brakuje nam dobrego humoru, albo jesteśmy tak zmęczone, że chcemy te święta, przynajmniej na początku, że tak powiem, odbębnić. <coughs> Przepraszam. Kiedy mówię o sprzątaniu, to chciałabym Wam zwrócić uwagę, żebyśmy może w tym roku spróbowały inaczej. Ja przez masę, wiele lat mieszkałam w Polsce, teraz mieszkam za granicą, od ponad dwudziestu lat mieszkam w Niemczech, w Monachium. Ale muszę Wam powiedzieć, że jak spotykam się z moimi polskimi koleżankami, to one też mają takiego świra i zaczynają sprzątać już prawie od połowy listopada, żeby być w końcu grudnia gotowymi. A ja, ponieważ u mnie również tak w domu było, że moja mama i my wszystkie musiałyśmy sprzątać poprzez mycie kryształów. Ja nie wiem, czy Wy jeszcze pamiętacie mycie kryształów w szafkach. No wycieranie wszystkiego, czego można było, trzepania dywanów. Pracę po prostu z, z, no makabrycznie było jej wiele. Postanowiłam sobie, że u mnie w moim domu będzie całkiem inaczej, że moje święta będą świętami wypoczynku, świętami również ten okres przedświąteczny, jak i poświąteczny. To nie będzie taki okres, w którym ja muszę się zarzynać i sprzątać, ale chcę posprzątać inaczej u siebie. Chcę posprzątać moje wnętrze, chcę posprzątać siebie, chcę znaleźć czas dla siebie, żebym mogła się zastanowić, co u siebie mogłabym wyrzucić z mojego wewnętrznego repertuaru, nad czym mogłabym skupić uwagę bardziej, gdzie zrobić miejsce na nowe, Czym się po prostu zająć, w tym sensie, że będę zajmować się sobą. Ja nie mówię, że mamy po prostu zostawić bałagan taki, jaki jest, ale wiecie, święta to jest naprawdę okres czasu, w którym wielu z nas spotyka się nie tylko z rodziną, nie tylko ze znajomymi, spędzamy miło czas, ale to jest, wydaje mi się, bardziej czas, żeby spędzić go i spotkać się z samym sobą. Bo w codziennym życiu, takim wiecie, od poniedziałku do piątku, bo w sobotę znowu jest sprzątanie, ja nie wiem jak prasowanie, gotowanie, zajmowanie się domem, dziećmi, może się zdarzyć, że tego czasu dla siebie jest nam niewiele dane. Ale cały czas polecam, żeby codziennie, chociaż na chwilę, na parę minut usiąść sobie w ciszy i pomyśleć, jak ten dzień wpłynął na mnie, co w tym dniu się wydarzyło fajnego, co w tym dniu mnie zasmuciło, co w tym dniu było budujące dla mnie, a co z tego dnia chciałabym po prostu szybko wyrzucić i zapomnieć. Żeby być takim, wiecie, refleksyjnym, bo często gęsto my o tym zapominamy, my, my jesteśmy jak w kołowrotku, wiecie, jak szczurki takie, które biegają, czy chomiki na tych takich kółeczkach, kręcą się i zasuwają tylko do przodu i nie patrzą się czasami do tyłu. Nie należy ciągle odwracać się i patrzeć wstecz, ale czasami warto jednak zwrócić i zrefleksować, zreflektować sobie swoje własne życie, żeby stworzyć w nim coś nowego, aby otworzyć się na coś nowego, żeby przemyśleć sobie i powiedzieć, to dobrze mi zrobiło, a to zrobiło mi źle. To zabrało moją energię, a to mnie zbudowało, to tej energii mi dodało i po tym czuję się dobrze. Dlatego skupmy się może w tej całej gmatwaninie em, codziennych obowiązków, które na nas spadają, które same sobie również na siebie nakładamy. Skupmy się może na tym, żeby pomyśleć, co mogę zrobić dla siebie. No i już tu słyszę, jak niektóre panie będą mówić, o Boże święty, tato mieszka, wiesz, za granicą, tato nie wie w ogóle jak to w Polsce, w Polsce to wiesz, porządnie się stawia na stole, jak jest Wigilia, to się trzeba przygotować, to nie jest tak byle co. Wiesz, ja mam dzieci, ja muszę zadbać o siebie, ja muszę zadbać o męża, ja będę miała wizytę, do mnie cała rodzina się zjeżdża. Nie opowiadaj mi takich klocków i nie stawiaj mi tutaj. Może tak być, słuchajcie. <laughs> Każdy sobie robi tak, jak chce i każdy sobie układa swoje życie tak, jak chce. Ja tylko chcę powiedzieć, oczywiście Wiadomo, nic nie jest dobre i nic nie jest złe. Ja tylko namawiam do tego, żeby w chwilach pomiędzy gotowaniem a pieczeniem, pomiędzy sprzątaniem a trzepaniem, żeby znaleźć chwileczkę czasu dla siebie, aby spojrzeć dla siebie w lustro i powiedzieć, czego ja tak naprawdę chcę. Jest mi w tym dobrze, co ja robię, czy jest mi w tym źle? Czy to mnie buduje, czy to mi umniejsza? Czy to daje mi satysfakcję z tej roli, którą we własnym domu, we własnym mieszkaniu i we własnej rodzinie e, odgrywam, czy chciałabym coś inaczej? E, Znam osoby, które miały w dzieciństwie naprawdę tak stricte poukładane. W sobotę zawsze to wiecie, sprzątanie od siódmej rano, pobuda, wstajemy, sprzątamy, koniec gadki do Agatki, nie ma tu żadnego nie, bo po co i jak. Tylko wiesz, no taki rytuał, sprzątamy, wycieramy kurze, trzepiemy, odkurzamy i tak od dziewiątej mamy spokój, potem padamy już. No ale trzeba było zrobić, trzeba było odbębnić, czy było brudno, czy nie było brudno, to był taki rytuał. I bardzo często wiele z nas przenosi ten rytuał do siebie do domu. Pomimo że ciężko w ciągu tygodnia rzeczywiście zasuwamy, bo czasy nam mamy takie, jakie mamy i bardzo y, często jest tak, że wiele z nas pracuje dłużej, może nawet później troszkę zaczyna pracę, ale do tej siedemnastej, osiemnastej czasami rzeczywiście pracujemy. W związku z czym mamy tego czasu wieczorem może mniej na to, żeby jeszcze obrobić dzieci, znaleźć czas, żeby spędzić tam parę minut z mężem, żeby z nim porozmawiać, czy z partnerem, czy z partnerką, czy zadzwonić do kogoś znajomego, czy... No wiecie, no, no te popołudnia zdarzają się być bardzo krótkie. Mam wrażenie, że ten czas strasznie, strasznie przyspiesza. Namawiam Was do tego, że warto spróbować. Warto spróbować zrobić troszeczkę coś inaczej, niż rzeczywiście robiłyśmy to do tej pory. Ja nie chcę nikogo buntować, <laughs> ja nie chcę nikogo wyrzucać z tak zwanych torów kolejowych. Przepraszam, mój pies, to jest mój Juri. Strasznie szczeka, ale on jest fajny, to jest York, a York to wiecie, York to mały piesek, ale wielkie ego. I on jest taki bardzo, wiecie, pilnuje tutaj, jak coś się dzieje, to on tutaj mówi, że on tu rządzi. Dlatego bardzo was przepraszam, jeżeli on przeszkadza, ale nie chcę go na niego krzyczeć, no bo po co? W związku z tym namawiam Was, żeby spróbować dać sobie troszeczkę więcej czasu dla siebie, dać sobie odpocząć w te święta, dać sobie czas, żeby może troszeczkę pospać, żeby odbarczyć się od tych obowiązków, żeby może rozłożyć je trochę na tych, którzy do nas przyjadą. Może nie być tylko taką, słuchajcie, podawaczką, sprzątaczką, zmywarką, układaczką, tylko zaangażować tych domowników, tych nas odwiedzających do tego, żebyśmy wspólnie coś ze sobą zrobili, żebyśmy wspólnie coś zorganizowali, żebyśmy wspólnie przygotowali jakiś posiłek, żebyśmy ten czas, wiecie, takim spokoju, w miłej, świątecznej, rodzinnej atmosferze te święta przeżyli. Bez kłótni, bez sprzeciwów, bez podejmowania jakichś takich rozmów bardzo mogących wpłynąć <laughs> na nasz stan emocjonalny. My tak w naszych rodzinach wiemy, co takiego jest, wiecie, bardzo gotującego się i mogącego spowodować wybuch różnych emocji czy reakcji, żeby w tym czasie również nie zapracować się, ale pomyśleć o sobie. Pomyśleć, co chcę zmienić. Może jest coś takiego, co nam przeszkadza. Może jest coś takiego, co nam, nas, wiecie, drażni, co nas obdziera, tak jak jakiś niepasujący, niewygodny but. Może jest coś takiego, co chcielibyśmy zrobić trochę inaczej, żeby może sprawdzić, czy to będzie dla nas dobre. Może żeby po prostu sprawdzić, czy da nam to jakąś, jakieś, jakieś inne poczucie bycia w, w sytuacji, może odpuścić trochę, może poluzować więzy, żeby się tak, wiecie, nie naciskać, nie naprężać, nie złośliwać się tak bardziej, tylko dać sobie czas na luz, dać sobie moment na wypoczynek. Ja pamiętam, słuchajcie, powiem Wam jeszcze jedną sytuację kiedyś. Ja zostałam zaproszona przez moją koleżankę, wtedy moje dzieci były bardzo małe. Zostałam zaproszona do nich do domku na wieś, na weekend i właśnie była sobota i my, słuchajcie, e, zamiast wcześnie wstawać, chociaż żeśmy wszyscy, wszyscy byli już obudzeni, to moja koleżanka powiedziała: dziewczyno, zostajemy w łóżkach, oglądamy sobie fajny film dla dzieci, bo jest fajna audycja, obejrzymy sobie to razem. Leżąc w łóżku, nie robimy nic. Ja myślałam, że ja po prostu jestem w jakimś innym świecie. Ja myślę, co to w ogóle ma być? W sobotę to jest wstawanie, jedzenie, śniadanie musi być podane na stół i koniec gadki do gadki. Tu są zajęcia do roboty, tu jest, słuchajcie, obowiązki, a nie jakieś takie leżenie i walcowanie się z pleców na brzuszek, z lewa na prawo. Ale to było ciekawe, fajne, zaskakujące wydarzenie, które pomyślałam sobie, warto przenieść od czasu do czasu do własnego życia. Nie mówię, że to musi być w sobotę, to nie musi być w każdą niedzielę albo w jakiś każdy wolny dzień, ale od czasu do czasu warto wrzucić na luz, żeby pomyśleć o sobie, pomyśleć o swojej głowie, żeby ona odpoczęła, pomyśleć o swoim ciele, pomyśleć o swoim również wyglądzie i swoim dobrym samopoczuciu. Dajcie na luz, posprzątajcie u siebie, znajdźcie w swoim sercu coś takiego, co Wam będzie służyć, co będzie Wam sprzyjało, będzie Wam się podobało, będzie Was budowało. Spróbujcie. Dajcie znać w komentarzu, jak chcecie posprzątać u siebie na te święta Bożego Narodzenia. Nie w domu, ale w swoim sercu.